Jeżeli zależy Wam, by być zawsze w kontakcie ze światem, ale nie chcecie nosić ze sobą wszędzie telefonu, ten odcinek jest dla Was. Teraz wystarczy mieć taki zegarek do dzwonienia, czyli smartwatch na kartę SIM, bez telefonu. Dziś pokażę Wam, jak działa smartwatch ze SIM-em, które modele pozwalają na wykonywanie połączeń i jak aktywować eSIM do zegarka. Zegarek do dzwonienia bez telefonu. No dobra, to jak to właściwie działa? Standardowy smartwatch bez łączności GSM potrzebuje telefonu w pobliżu, żeby odbierać połączenia, ale zegarek ze SIM-em lub SIM-em to inna liga. Działa jak telefon w zegarku, ma własny numer albo, i to jest rekomendowana przeze mnie opcja, dzieli numer z waszym telefonem. Możecie dzwonić, odbierać i wysyłać SMS-y oraz korzystać z internetu, zupełnie bez telefonu. Z jakich smartwatchy można dzwonić? Aby smartwatch mógł działać całkowicie, niezależnie od telefonu, musi mieć wejście na kartę SIM lub lepiej obsługiwać technologię eSIM, czyli mieć wbudowany moduł, który po aktywacji wirtualnej karty pozwala na wykonywanie połączeń, odbieranie i wysyłanie wiadomości czy korzystanie z internetu. Dzięki temu można zostawić telefon w domu, a mimo to pozostać w kontakcie. Idealne rozwiązanie na treningi, spacery czy po prostu we wszelkich codziennych sytuacjach. W 2025 roku na rynku dostępnych jest kilka topowych modeli smartwatchy z obsługą eSIM-a. Na przykład Samsung Galaxy Watch 7 albo 6, Huawei Watch 4 albo 4 Pro. Pamiętajcie tylko, żeby przy zakupie zwrócić uwagę na wersję smartwatcha, jaką wybieracie. Często te same modele występują w wariancie z łącznością komórkową, czyli kartą SIM bądź eSIM lub bez niej. No i jeśli marzy Wam się smartwatch ze SIM-em, koniecznie należy wybrać operatora, który obsługuje tę funkcję. W Orange Flex możecie aktywować eSIM szybko i bez wychodzenia z domu, zarówno w smartfonie, jak i w zegarku. Wszystko działa w aplikacji. Jak aktywować eSIM na zegarku? No dobra, a jak to skonfigurować? Aktywowanie eSIM-a na zegarku to naprawdę prosta sprawa i zajmuje tylko chwilę. Zwłaszcza jeśli korzystacie z Orange Flex, gdzie wszystko zrobicie w apce w dosłownie kilku krokach. Najpierw parujecie zegarek z telefonem. Kiedy watch jest już sparowany, w aplikacji Orange Flex wchodzicie w karty SIM, Twój numer i dodajecie nową kartę eSIM z tym samym numerem. Multisim, bo tak się ta usługa nazywa, kosztuje jedyne 0 zł. Uczciwa cena. Aplikacja szybko poprowadzi Was przez kolejne kilka ekranów, a potem pojawi się kilka ekranów systemowych, zależnie od tego, jaki telefon macie. Po chwili Wasz zegarek ze SIM-em połączy się z siecią i to wszystko. Teraz możecie kontaktować się ze światem, nie wyciągając telefonu z kieszeni, a nawet nie zabierając go z domu.
Smartwatche z eSIM-em, czyli wygoda dla każdego. Podsumowując, smartwatch z eSIM-em to dobry wybór, jeśli chcecie być online bez smartfona i cieszyć się pełną swobodą. Dzięki eSIM-owi do zegarka możecie odbierać połączenia, wysyłać wiadomości, a nawet korzystać z internetu prosto ze swojego nadgarstka. To wygodne rozwiązanie dla aktywnych osób lub zapominalskich. Przyda się podczas treningów na siłowni, biegania czy codziennych obowiązków. Wiecie już, przynajmniej mniej więcej, jaki smartwatch z eSIM-em wybrać i jak aktywować kartę. Ostatnie, o czym warto wspomnieć, pamiętajcie, aby upewnić się, że wasz operator oferuje eSIM i multisim, czyli klon karty SIM z waszym numerem. A jeśli nie, to mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu wiecie już, jak działa zegarek z eSIM-em lub taki z klasyczną kartą wkładaną do urządzenia. A jeśli chcecie więcej porad o eSIM-ie i nie tylko, koniecznie zasubskrybujcie kanał, nie przegapcie nowych odcinków. Zachęcam też do klikania i obejrzenia kolejnego odcinka.